Cześć, witam Was w pierwszym materiale serii z gry Invasion The Last Crusade. I tutaj od razu Was może zaskoczyć grafika. Dlaczego to wygląda aż tak źle? Jest takie jakby rozmyte, tak jakby było na bardzo małej rozdzielczości nagrywane. Odpowiedź jest prosta, bo jest na bardzo małej rozdzielczości nagrywane, to tutaj od razu na początku serii muszę jakby to sprostować, żeby potem nie było, że mam jakąś kiepską tutaj jakość tych nagrań i już wam tłumaczę, dlaczego tak jest. Dawno, dawno temu, czyli jakieś trzy lata temu mniej więcej, nagrywałem chyba trzecią, bo to jest bodajże czwarta część te, tego cyklu, tej, tej serii gier. Natomiast nagrywałem dawniej trzecią część yy, i było to bezpośrednio przez przeglądarkę z dodatkiem yy, flashowym. Obecnie większość gierek, jakie nagrywam, są bezpośrednio poprzez Adobe Flasha nagrywane. No i obecnie to jest Adobe Flash Player trzydzieści dwa. I niestety, biorąc pod uwagę, jak stara jest ta gra i to, jak nowy jest ten obecny Flash Player, prawdopodobnie dużo rzeczy tam do końca nie działa tak jak powinno i przez to, jak się powiększy okienko, co powinno teoretycznie też poprawić jakość, jak to zwykle bywa w tworach flashowych, które są często oparte o grafikę wektorową. No niestety, tak jak widzicie, tutaj się dzieje coś takiego. Nie, nie chcę mi się tutaj przełączać, nowych scen robić, ale tak jak możecie zauważyć, generalnie mimo powiększenia okienka gra cały czas jest na siłę w jednym takim po prostu oknie początkowym, tak? Ten defaultowy rozmiar jakby towarzyszy cały czas gierce. No i niestety przez to jest taka właśnie jakość i najprawdopodobniej tak zostanie. Mógłbym co prawda pokombinować jeszcze, żeby to odpalić na jakiejś starszej wersji, jakiejś tam jakiegoś Chroma, powiedzmy na jakiejś wirtualnej maszynie, cokolwiek, ale stwierdziłem, że, że to nie ma sensu, że za dużo by było z tym roboty, a po prostu będzie takiej troszeczkę gorszej rozdzielczości, trudno. Ale to też nadaje troszeczkę klimatu, ponieważ jest to faktycznie, tak jak możecie zauważyć, to jest bardzo, bardzo stara gierka.
I teraz tak, yy, są jakieś strategie, ale ja się nie będę na tym skupiać. Wczoraj bodajże przed jeszcze rozpoczęciem nagrywania tej serii stwierdziłem, że sobie tam przypomnę mniej więcej, jak się to ogrywało, bo generalnie najtrudniejsze są pierwsze levele. I pierwsze levele będą, myślę, najciekawsze, a potem zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Aha, i tutaj jeszcze jakby ktoś się pytał a propos tutaj tego komunikatu. Eee, próbowałem też na Flash Playerze dziesięć, na Flash Playerze siedem bezpośrednio, tak, oczywiście mówiłem bezpośrednio o aplikacji do odczytywania tych S W F-ów. Eee, na Flash Playerze siedem nie miałem sposobności jakby tego odpalać, ponieważ jest to na tyle stare, że nawet w archiwach z różnymi instalkami, debuggerami i tak dalej od właśnie Flash Playerów od Adobe, no sam, sam Adobe tego nie ma po prostu. Jest niby Flash Player siedem, ale to są bardziej jakieś tam instalatory i tak dalej. Nie ma natomiast y, po prostu aplikacji, która bezpośrednio odczytuje, tak? Mam na przykład, właśnie dzięki temu mogę używać jednocześnie Flash Playera trzydzieści dwa, dziesięć i, i tak dalej, bo po prostu one nie są zainstalowane. Tylko bezpośrednio wszystko się dzieje w tej aplikacji, którą, którą załóżmy mam gdzieś przy gierce. Tak, tak, tak w skrócie, jakby ktoś tutaj właśnie myślał, żebym na tym Flash Playerze siedem spróbował. No niestety nie, nie ma takiej wersji, przynajmniej ja, ja nie znam, możliwe, że gdzieś jest w odmętach internetu, ale na oficjalnej stronie od Adobe nawet nie, nie ma tego, po prostu nie ma. Ale nieważne, to było tak słowem wstępu, bo chciałbym to od razu doprecyzować, tak, jak to wygląda, żeby potem nie było, chociaż podejrzewam, że jeżeli dłużej będę prowadził to, tę serię, to i tak się pojawią pewnie tego typu komentarze, ale nieważne, ale nieważne. Nie skupiajmy się na tym już, omówiłem myślę wszystko, co powinienem, bardzo długi wstęp, pięciominutowy, ale już przechodzimy do faktycznej gry. I właśnie, nie będę korzystał z tych tutaj strategii, mam swoją. Mniej więcej może się udać za pierwszym razem, może się nie udać. Nieważne. Na początek. Tutaj od czwartej, od czwartej części tego cyklu, tych, tych właśnie czterech, czterech części tej, tej serii gier z właśnie Invasion, wprowadzono w końcu limit populacji, przez co tam nie można mieć tego tam miliony, tak, po paru na przykład kilkudziesięciu levelach. Ale weźmy sobie podstawową jednostkę.
No i mamy limit wykorzystany i ulepszymy e, baraki, które po prostu są takim upgrade'em dodatkowo dla tej jednostki. E, I możliwe, że to, że to zadziała. I teraz sobie ich tutaj wszystkich ładnie przywołuję jedynką. Leci strzałka. Póki co tych strzałek jest jeszcze mało, ale zaraz zobaczycie, dlaczego o tym mówię, że jeszcze jest mało tych strzałek, bo potem się okaże, że ich będzie znacznie, znacznie więcej wraz z kolejnymi levelami i to będzie e, głównym utrudnieniem. pięć tysięcy złota zebrane. I teraz już do końca nie pamiętam, ale chyba znowu trzeba wszystkie jednostki dać e, podstawowe i, i też upgrade tutaj dać do tych jednostek. Powinno zadziałać, zaraz zobaczymy. Teraz tak widzicie, że są dwie strzały, z drugi level są dwie strzały. Ale powinno wystarczyć. Tutaj jeszcze jest ta smoła, która wygląda jak woda, no ale nieważne. Yy, natomiast no i tak mam słabość do tej gry, naprawdę lubię tę gierkę. Całą tą serię właściwie tych gierek, więc już nie, nie zważajmy na to. No ale to jest taka, powiedzmy, bardzo gorąca woda. Może tak. Ale raczej miała być yy, smoła, raczej miała być, prawda? Może się uda, może się uda. Udało się, jakimś tutaj cudem, że tak powiem, udało się, bo chyba się zbagował ten, ten ostatni miecznik, czy tam rycerz, zwał jak zwał. Dla mnie to są mieczniki, to są. Natomiast tak, teraz spróbuję włożyć wszystko w łuczników, archerów i przy okazji ulepszyć upgrade właśnie dla archerów, znaczy jakby zrobić upgrade na archerów po prostu. Przywołam ich trzydziestu, wszystkich, których na ten moment mam i zobaczymy, czy to coś, czy to coś da. No i niestety się nie udało. A więc znowu bierzemy trzydzieści podstawowych jednostek, ulepszamy baraki. To są właściwie rycerze, no. No, można tak w sumie powiedzieć. No to są po prostu rycerze. No. I się udało tak bezproblemowo.
Ale wiem, że już był taki etap jakby przełamania w pewnym momencie, gdzie jednak potrzeba była większa tych, jednak tych yy, łuczników. Ale wezmę czterdziestu bez jeszcze ich ulepszania, bo też dodatkowe pieniążki tutaj mogą się przydać na kolejne levele. A tych strzał już jest trochę dużo, więc nam na starcie ten zamek zbija dość dużo tych rycerzy. Ale chyba się uda, bo zostało bardzo dużo jeszcze jednostek. Tak, udało się. I piąty level jest chyba poziomem, gdzie można zacząć właśnie archerami grać, tak wczoraj sobie przypominam. Ale tak jak mówię, no nie jestem, nie jestem pewien. I, i też można się przypatrzyć mniej więcej na ten układ yy, strzał. Tak, żeby też zaoszczędzić yy, częściową fazę chociaż tych, tych łuczników. To potem przy późniejszych levelach będzie bardzo ważne, no ale się nie udało. Więc się okazuje, że znowu będzie trzeba znowu będzie trzeba wziąć rycerzy. Bez upgrade'u nawet. Niech giną. Znaczy trochę ich zginie, ale raczej wygrają. No i biją zameczek, biją, biją, biją. H P spada już poniżej połowy. Już się pali, już się, już zniszczony całkowicie. Zwycięstwo. Dobrze, i teraz limit populacji sześćdziesiąt. Może teraz się uda z tymi archerami uderzyć. Zaraz zobaczymy. Wezmę wszystkich. No i niestety. I to powtarzamy do bólu to, co było wcześniej. Może nawet trochę ulepszę te jednostki. Aha, no i też jeszcze jedna rzecz, że będę prawdopodobnie troszeczkę grał między odcinkami, ale to też zobaczymy, jak to będzie. Natomiast po prostu chciałem też zrobić jeszcze jedną taką serię, którą mogę po prostu na dłuższy czas jakby kontynuować.
Biją dość wolno, ale skutecznie ten, ten zamek, więc jest jakaś metoda, natomiast tak jak mówię, no wczoraj pamiętam, że jednak, jednak w pewnym momencie te ci łucznicy naprawdę, naprawdę robili robotę. I teraz spróbuję na przykład, no chociaż czterdziestu, ale naprawdę mocno, mocno, oj, tutaj mi się źle kliknęło, naprawdę mocno podkręconych, podrasowanych. sześćdziesiąt trzy ulepszenia na czterdziestu archerów. Myślę, że powinno dać radę, nawet jak dość dużo z nich zginie, bo szybko będą zabierać to H P. A jednak nie. No więc niestety. To znowu musimy spróbować tej pierwotnej, najbardziej prymitywnej strategii. A naprawdę co do tych innych jednostek, to, to nie ma sensu właściwie, to nigdy nie zostało na tyle zbalansowane, żeby te jednostki miały sens. Aczkolwiek w czwórkę aż tyle nie gram, więc może się y, mylę. No ale zobaczymy. O, źle mi się kliknęło. No dobra, trudno. Może i to przez to będzie to gwóźdź do trumny, ale może i nie. Dobrze, wezmę dziewięćdziesięciu archerów. Lekko ich ulepszę. Teraz tutaj nie wiem, czy troszeczkę gra mi przez to nie spowolni, bo widzę, że to jest ciężko z optymalizacją, jeżeli się więcej tych jednostek pojawia w czasie batalii. Ale może nie będzie aż tak źle. Mhm. Możliwe, że to było na późniejszym levelu, tylko mi się coś pomyliło, albo po prostu miałem farta. Oj, co ja zrobiłem? Um, ale zobaczymy.
W każdym razie póki co cały czas do przodu. Wezmę, załóżmy ich siedemdziesiąt. Ok. Wezmę dwie jednostki naraz. I może takim sposobem nagle się zaczną opłacać też te archery. No jednak nie, no są póki co strasznie useless, a wczoraj jeszcze nie były, jak to testowałem. Czy dzisiaj w sumie, bo to w nocy było, ale nie jestem pewien. No to cóż. Aha, bo już jest dziesięciu, dobrze. No nie mogę sobie dać spokoju. Kurczę, jak to się źle wpisuje. Nie mogę sobie dać spokoju z tymi łucznikami, a chcę wam jeszcze tutaj w tym pierwszym odcinku chociaż pokazać, że naprawdę się da. To są zauważalne spadki F P S-ów, no ale to już jest... Taka jest ta, ta gierka. Może, może się uda. Prawie, prawie. No dobra, no to... Kurczę. Yy... No to zrobimy tak. Nawet bez ulepszania, żeby po prostu było potem więcej kasy. Faktycznie na ulepszenie już tych łuczników, bo ja naprawdę wierzę w tych łuczników. To się nie może nie udać, bo jeszcze niedawno to testowałem i w końcu zaczęło działać.
I teraz stu łuczników. Ok. A już naprawdę bardzo dużo tych strzał leci, niestety. Może się nie udać. O, udało się, widzicie? Miałem rację, w końcu zaczynają dominować łucznicy. Dobra, no to weźmiemy ich sobie stu i jeszcze bardziej ich ulepszymy. To już każdy z nich będzie miał upgrade na poziomie sto piętnastym. Staram się też właśnie w dobrym momencie ich wypuścić. Może teraz. O, i się udało. Przy okazji możecie mi dać znać, czy jest troszeczkę lepiej, jeżeli chodzi o dźwięk, w sensie, że mniej słychać jakby szumy i tak dalej, ponieważ włączyłem bramkę, bramę szumów, natomiast jest ona póki co ustawiona domyślnie, więc też no może będę musiał jeszcze tam bardziej skonfigurować. W każdym razie ja tak wstępnie testowałem i myślę, że jestem dość zadowolony, bo no chociaż wycina dźwięk w momencie, kiedy nic nie mówię, więc nie ma tych niepotrzebnych szumów. Dobrze, i tutaj... O, za dużo wybrałem. I jeszcze za dużo. Okej, w sam raz. Też każdy kolejny level daje coraz, coraz więcej tej, tych wirtualnych pieniędzy, więc też dzięki temu rosną szanse na rozwój też w inny sposób. Później można nawet poeksperymentować jeszcze z tymi innymi jednostkami, ale póki co, tak jak mówię, no nie ma to raczej sensu. Zresztą widzicie już piętnasty poziom tak naprawdę w oparciu o yy, rycerzy i w oparciu o yy, łuczników. Znaczy tak na oko próbuję mniej więcej oszacować. Ja albo daję za dużo, albo za mało, no niestety.
No, jak oni padną, to jeszcze mam pięćdziesiąt, ale tak jak widzicie, wystarczyło. pięćdziesiąt prawie zostało i nadal jest dobrze. Dobra. Myślę, że tak dwudziesty poziom będzie raczej zamykającym poziomem ten odcinek. I znowu, no można wziąć sobie tych stu archerów jeszcze tak w zapasie, tak, bo jakby limit populacji na to zezwala. I teraz sześćdziesiąt kolejnych upgrade'ów. O, można tutaj nawet poszaleć. Można nawet więcej już wziąć. No powiedzmy, że tak setkę wysłałem mniej więcej, nie? W zaokrągleniu. No i już kolejne, kolejne levele, tak jak widzicie, już są stosunkowo łatwe. Dobra, jeszcze jeden level, bo przy okazji sobie zrobię miniaturkę. Wolę teraz miniaturkę zrobić, bo jak wezmę z filmiku, to troszeczkę jakość będzie gorsza. Znaczy w tym wypadku będzie dużo gorsza, ale nawet jakbym sobie zminimalizował rozdziałkę, to i tak by było gorzej, bo tam zawsze jest ta kompresja w czasie rzeczywistym przez O B S-a robiona. Ale nieważne, dobra, wezmę sobie znowu stu archerów i tutaj dziewięćdziesiąt, no ponad dziewięćdziesiąt dodatkowych upgrade'ów.
Można znowu stu archerów wziąć. Dobra, jeszcze, jeszcze jeden level. Powiedzmy. Jeszcze jeden level. Może wystarczy, tyle jednostek zacząłem, bo już są dość mocne. Wystarczyło zdecydowanie. I kolejne pięćdziesiąt pięć tysięcy golda do naszego skarbca. No i cóż, właściwie dwudziesty drugi level jako mm, pierwszy odcinek, takie rozpoczęcie serii, myślę, że jest w porządku. I na tym raczej poprzestanę. Myślę, że do drugiego odcinka mogę mieć tych leveli trochę więcej, a może i nie, zobaczymy, czy będę właśnie między odcinkami grać. Jeszcze sam tego nie wiem, bo zobaczę, jaką do tego czasu, do czasu kolejnego odcinka będę miał preferencję w tym temacie. Natomiast na ten moment to tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmików, kolejnych materiałów, do lajkowania, subowania. Znaczy subowania to nie wiem już, czy to, czy to ma taki sens duży, bo wie-, wiele wyświetleń i tak jest właśnie z zewnątrz. Jak ktoś ogląda na bieżąco, to i tak się w proponowanych wyświetla, ale zawsze można to zasubować. Natomiast właśnie do, do lajkowania, do, do komentowania też mi się podoba jakaś konstruktywna krytyka. Ale zaznaczam konstruktywna, tak? Eee, jak najbardziej jest na miejscu, tak? No więc z mojej strony to tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie raz jeszcze. Trzymajcie się. Cześć, papa, na razie, do widzenia.